Pan razem z premierem Gowinem w najbliższych dniach może wywrócić rząd?
No, pracujemy nad tym, żeby tak się nie stało. Stąd nasze przekonywanie do, do innego sposobu. Znaczy ja optuję za tym, co byłoby ze wszechmiar wskazane, żeby mój projekt wprowadzić, ale to nie chodzi o moje ambicje, tylko o to, że jest pożyteczny. Jak mówię, kilka krajów z sukcesem świetnym wyszło z tego. Pokazalibyśmy zresztą w Europie, że my Polacy też potrafimy być czasem lepsi niż inni.
No właśnie.
A mianowicie chodzi, yy, chodzi o to, że trzeba by wprowadzić stan klęski żywiołowej, bo żeby to, żeby to zorganizować, trzeba mieć nadzwyczajne możliwości szybkiego podejmowania decyzji. No i właśnie stan klęski żywiołowej jest potrzebny dla mnie do wprowadzenia tego całego programu, który się skończy po około czterdziestu dniach, czyli tam pięciu tygodniach.
Mm.
Żeby to się stało. Ale jak wprowadzamy stan klęski żywiołowej, to siłą rzeczy wybory musimy przełożyć po tym stanie klęski żywiołowej. To byłoby chyba w sierpniu. Wtedy bylibyśmy już po tych ograniczeniach, po, po tych zasadniczych problemach, bo też nie ma miejsca złudzeń, że my wirusa całkowicie wytępimy.
No on będzie i wiele wirusów innych funkcjonuje i nowe się pojawią.
Prawdopodobnie